Z drugiej strony jeziora pasła baba gąsiura.
Ktoś się poświęcił.
Smindry, smindry, jaworę, jaworę.
Marcyśka. 50 złotych. Z ciekawości tarza się ze śmiechu.
Dziękuję bardzo, Marcyśka. Nie chciało mi się przycinać już tego śmiechu. Jeszcze jeden będę musiała zrobić, ale to już kiedy indziej. Taki wiecie, hello TikTok. Nie mówcie zajko.
Kręć jak chcesz.
Tutaj będzie to dzwonienie?
1441. Lisek od stary, jaki bierzesz w tym udział?
Lisek? A jaki ma Lisek udział w tym, że ja leki podaję kotom?
Tak, Mildunia.
No bo jest podejrzenie, że obaj kręcicie kurwa w tych lekach i że te leki z Chin lecą.
Aha, że leki...
Tak, Lucuś.
Dlatego pytam, jak się do tego odniesiesz?
No, będzie Marcin, tylko w swoim czasie, bo muszę to zrobić.
Aha, że leki lecą z Chin, tak?
Tak, to znaczy importuje ktoś z Chin albo z USA, bo ten produkt nie jest legalny w Europie.
No to ma złe wieści, bo z tego co mi wiadomo, GS jest ogólnie dostępny na terenie całej Unii Europejskiej.
Dziękuję, Marcyśka, jeszcze raz.
Można go kupić...
Dostałem dzisiaj, ja
I można go...
A, oni przez telefon rozmawiają, tak? To skupmy się, skupmy się już.
I można go kupić w najbliższej aptece na terenie Niemiec chociażby nawet.
Ciężko, no.
No dobrze, Gerard, tylko problem jest taki, mamy naruszenie prawa farmaceutycznego, sprzedaż i obrót nielegalnym lekiem.
No.
Oho, oho.
Dobry, ja tylko na ten.
No cześć.
Ja tylko na chwilę do tego gościa, ten Scooby-Dooja. Weź ściągnij te piguły, frajerze, bo chodzisz po czatach, kurwa, wyzywasz ludzi, wygrażasz, mówisz, że jesteś ode mnie. Nie, kurwo, nie jesteś ode mnie. To, że masz pigułę, nie daje ci, kurwa, prawa, że ty będziesz ludzi chodził, obrażał i groził, kurwa, w moim imieniu jeszcze. Także ciągnij się, cwelu, nie jesteś żadną pigułą. Pozdrawiam.
Pozdrawiam. Tak więc tutaj dla tych, którzy nie zrozumieli, Sebastian Alan bardzo cię prosi, żebyś zdjął emotki pigułek, ponieważ nie chciałby być identyfikowany z twoją osobą, aczkolwiek bardzo cię lubię i pozdrawia serdecznie.
Aha.
Mamy naruszenie prawa celnego, przemyt i być może import substancji bez zgody, bo żeby tą substancję przez granicę przewieźć, musi być papiery.
Mhm.
Druga rzecz, mamy nielegalne leczenie zwierząt przez osoby nieuprawnione, czyli to jest artykuł 58 o lekarzu weterynarii.
Mhm. Mhm. No to coś ci pozostaje innego, jak złożyć zawiadomienie na mnie do prokuratury.
Zaczekaj, Gerard, zaczekaj, mamy narażenie zwierząt na nielegalną terapię, no bo nie leczysz te koty tymi lekami.
No. Aha. Aha.
Z tego co widzę, to może doprowadzić do pogorszenia stanu zdrowia kota, może zostać oskarżony o znęcanie się nad zwierzętami.
Aha. Aha. Aha.
Podsumowując, stosujesz substancję, która jest w Polsce ryzykowna, nielegalna, nie jest dopuszczona do obrotu, import bez pozwolenia jest przemytem nielegalny.
Dzień dobry, dzień dobry.
Aha.
Podajesz, jeżeli tego podajesz, podlegasz pod ustawę o zawodzie lekarza weterynarii i możesz zostać
Aha.
Rozumiecie w miarę, bo oni przez telefon rozmawiają. To jest live Gerarda, a po prostu w słuchawce telefonu po drugiej stronie ekranu, monitora i głośnika jest imperator, tak zwany Michał. Gruchała, będziesz dojechany. No, norma, Sebastian. Tutaj Alan, gdyby nie było go już z nami, to Sebastian odpowiedział, że zrozumiał i ma nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Widząc moje krzaczki, witam cię, Kamilu, bardzo serdecznie. Niestety Okazuje się, że nawet ja się na tobie zawiodłam w tym momencie. Nie rozumiem tego, jak mogłeś mówić, że pewne rzeczy miały miejsce, skoro jako PRL sam wchodziłeś do mnie i miałeś pretensje o Artura. No i oczywiście o naruszenie, bo przecież kurde Sajko musi nas banować. Poczekajcie. Dobra. To lecimy dalej, prawda? Ale oczywiście ja nie mam nic do tego. Do Kamila ja go lubię, aczkolwiek troszkę mi nie było miło,
Znany za to, że się znęcasz nad kotami. Jak się do tego ustosunkujesz, Gerard?
No to już ci powiedziałem.
No?
Pisz już, skrobaj tam pismo do prokuratury i składaj na mnie zawiadomienie.
Znaczy kurwa nie, bo ja jestem na razie, wiesz, ja lubię koty.
No to ja ci mówię, no to składaj zawiadomienie, stary. Nie wiem, na co czekasz.
Co ty, Gerard?
Ja ci mogę nawet takie pismo przygotować i ci wyślę, a ty sobie wyślesz po prostu do prokuratury, okej?
Ale co ty, kurwa, Gerard? Słyszysz, ja się ciebie pytam, tobie wy nielegalne leki sprowadzacie kurwa z zagranicy i koty leczycie bez nadzoru lekarza?
O, no widzicie, no to widzisz, to ci powiedziałem. Masz teraz okazję zadziałać, składaj zawiadomienie do prokuratury.
Przyznaję się do tego, Gerard, tak robisz to? Nie, ja się pytam, czy ty się przyznajesz, że sprowadzasz tego GS-a z czarnego rynku i leczysz koty nielegalnie.
No to ci powiedziałem, złóż zawiadomienie do prokuratury, niech prokuratura prowadzi śledztwo, to będziesz wiedział.
Słuchaj, Gerard, kurwa, dobrze wiesz, jak sytuacja wygląda.
No, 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 jak?
Napisały do mnie dwie osoby, które się ciebie boją i pana Liska, z którym współpracujesz, który też żebra pieniądze z tobą.
Aha, aha.
Lisek od hormonu niejaki, tak?
Mhm. No i?
I co cię łączy z tym panem? Jakie stosunki gospodarcze? Bo jest podejrzenie, że to wy sprowadzacie we dwóch tę truciznę dla kotów.
Aha, że sprawdzamy coś dla kotów we dwóch, no. Bo
No pytam, czy współpracujesz z panem Liskiem w zakresie sprowadzania trucizny i trucia kotów?
to się musisz w takim układzie skierować z tymi pytaniami do pana Liska.
Dobra, czyli ty się przyznajesz, że wszystko, co powiedziałem, nie czujesz się pomówiony, tak?
Ja nic nie powiedziałem.
No jak nic nie powiedziałeś? Zbierasz, chłopie, 40 koła do wyleczenia dwóch kotów.
No. No.
Lek sprowadza się z Chin generalnie.
No.
Ten lek
że przeszłam na bogatszą stronę. O, to tego nie słuchałam do końca.
kosztuje, sprawdziliśmy, koło kilku tysięcy. Zbierasz 10 razy kurwa więcej niż trzeba.
Aha.
Drogi ludzku, o kurde, wyskoczyło 10 minut, czyli tak do 15. Pamiętajcie, żebym o 15 wyłączyła mięso. Zadziorna nie chciała cię hejtować, ona prawdopodobnie wychodzi z tej takiej zasady, że wiesz, jak w kamieniołomach, za włosy i do jaskini. To po prostu jest taki sposób, żeby się do ciebie przymilić. Tylko ona nie umie tak normalnie, wiesz. Ona tak z buta wjeżdża, ale to nie jest tak, że ona cię nie lubi. Ona ma na ciebie ochotę. Bardzo dziękuję za pieska, Tigerek. Jesteś w porządku. Jest nam niezmiernie miło, że trafiłeś do nas tutaj i spędzisz z nami razem swój czas.
Twój kolega Lisek na okienkach promuje twoje zbiórki, a jest pieprzonym hormoniarzem, który sprzedawał nielegalne leki.
Aha. Aha.
Coś mi to kurwa Gerard śmierdzi, że pojawia się temat nielegalnych leków z Chin, znowu się pojawia twój kumpel kurwa Lisek i pojawia się to
Aha. Aha. Aha.
to wszystko, rozumiesz?
Mhm.
Ja dostałem Gerard informację, że osoba się boi o zdrowie swojej, swojej rodziny, czuje się zastraszona, walczy o prawa kotów, bierze dalej te bliki, nie rozliczasz się z tego stary i tak dalej, rób to nie, ale
ZW.
Aha.
czy ty kurwa koty, stary, zabijasz tam pod swoim dachem?
Tak, tak, no, morduję. Codziennie, codziennie 5.
No nie. Na jakiej podstawie, wytłumacz mi, na jakiej podstawie ty kurwa taksówkarz, były policjant stosujesz GS 441524 w stosunku do kotów?
No. A skąd ty masz informację, co ja stosuję?
No ja kurwa wiem, Gerard, bo dużo mówisz i dużo jest nagranych informacji.
Ale skąd ty wiesz, co ja stosuję?
Pytam się kurwa, skąd to bierzecie i czemu to robicie bez nadzoru lekarza?
A ja ci zadałem jeszcze raz pytanie.
Proszę.
Co ty wiesz na temat tego, co ja podaję kotom?
No to na chuj zbierasz 40 kapli na leczenie kota lekiem z Chin.
No coś cię to kurwa interesuje, to twój...
No kurwa, to mnie interesuje, że kurwa nie masz papierów na to, robisz to byle jak w garażu, kurwa, i niech ludzie się dowiedzą, stary, co ty robisz.
Aha. Dobrze.
No.
Mam nadzieję, że nagrywa ktoś tego idiotę.
Nie, lecisz na żywo, Gerard.
No to bardzo się cieszę, to mam nadzieję, że ktoś cię kurwa nagrywa.
No to skąd bierzesz GS 441524 nielegalny?
Ale co cię to kurwa interesuje, skąd co ja biorę?
Z imperatorem rozmawia Kika.
Skąd to kurwa bierzesz? To ci pozwala?
A ja ci zadałem pytanie, co cię to kurwa palancie jebany interesuje? Ja już ci kiedyś powiedziałem, jak zaczniesz ze mną wojnę, to ją kurwa bardzo źle, to się bardzo dla ciebie źle skończy, to kurwa, że ze mną
Do ciebie przyjadę.
Cześć Edith.
wojujesz. Bo ja nie jestem jakiś kurwa frajerem, ja nie jestem jakiś frajerem, pizdo wyjebana, żebyś ty do mnie wydzwaniał, mnie tu kurwa szantażował, straszył, bo naprawdę za chwilę wsiądę w samochód,
Do ciebie kurwa nie czas pajacu. Ja cię nie szantażuję. Jak nie przestaniesz kurwa krzywdzić kotów, to się sam do ciebie przyjadę.
za chwilę kurwa wsiądę do samochodu i przyjadę do ciebie.
Dawaj kurwa koty, czekam.
Tak, to podawaj kozaku adres, dawaj adres, to dawaj kurwa pizdo adres, to dawaj pizdo adres i jestem u ciebie za godzinę.
Dawaj kozaku Rybnik 400. Dawaj kozaku 4 4 200 Rybnik, chodź. 4 4 4 200 Rybnik, dawaj kozaku, przywieź kurwa leki.
I tak kurwa nie wyjdziesz, bo jesteś cwelem i pizdą skończoną i każdy o tym wie, że jesteś pizdą skończoną, pizdą, która się boi własnego kurwa cienia.
Wyjdę kurwa, wyjdę kurwa. Tutaj. Jesteś Gerard Reja 4 E przez 7 Rybnik.
Jebany narkomanie kurwa.
Słuchaj, ty podajesz kotom kurwa hormony od liska jakieś nielegalne?
No.
Ty jesteś
Tak, tak, mam koty na sterydach, pajacu jebany.
Reja 4 E przez 7, czekam Gerardzik.
Dobrze, dobrze.
I przywieź te leki kurwa, zobaczymy czy są legalne.
Dobrze, dobrze.
Weź towar ze sobą.
Dobra, wypierdalaj beze mna pizdo.
Na ile będzie z leszczu?
Dobra, wypierdalaj beze mna pizdo, nie podpuszczaj mnie, bo naprawdę stracę te kilka godzin.
Słuchaj,
No.
bezzębna pizza to matka twoich dzieci.
Tak, tak. No, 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 frajerze wyjebany.
No to możesz do niej tak mówić. Nie podskakuj piesku, bo jesteś byłym pieskiem
A to nie jest człowiek, który przypadkiem upominał innych, hejtujących, wyzywając ich od najgorszego dna społecznego, a teraz nazwał bezzębną matkę dzieci Gerarda? To co, jak to jest? Raz mu się to podoba, raz nie?
No i?
Nie podskakuj, bo z kim tańczysz.
Że co?
Kurwa, nie wiesz, z kim tańczysz, chłopie.
Że jak?
Nie wiesz, kto za mną stoi i kurwa podskakuj.
Patrzcie, patrzcie, kurwa, patrzcie. On nie wie, następny, który straszy kimś, patrzcie.
Ja cię nie straszę, kurwa.
Rozumiecie? Patrzcie,
Krzywdzisz koty, kurwa.
nie wiesz, kto za mną stoi. No popatrz, kurwa, trzęsę, już trzęsę dupą ze strachu, kurwa.
No bo nie wiesz, kurwa, kto za mną stoi. Nie, kurwa, nie wiesz, to nie podskakuj, panie.
Już trzęsę dupą ze strachu, tak, już, kurwa, nie wiem, Jezus Maria, już się pakuję, spierdam za granicę.
Słuchaj, kurwa. Mówisz, że przyjeżdżasz, to przyjeżdżasz, kurwa, dawaj, cwaniaku.
No to ja do ciebie przyjadę spokojnie, w odpowiednim momencie.
Ale na chuj ty masz przyjechać, ty nie będziesz hormony szprycował jak te koty, kurwa.
A puścić ci twojego live'a z Facebooka sprzed 3 lat, jak ci powiedziałem, że za chwilę do ciebie przyjadę.
Tak, ale kurwa, dowiedziałem się,
Pytam się, nie przerywaj mi pizdowy jebana, tylko daj mi dokończyć, kurwa, bo jak ty mówisz, jak ci przerywam. Mam puścić tutaj ludziom live'a sprzed 3 lat, jak
w piździe mam tego lajka, kurwa,
ci napisałem, frajerze, kurwa, że jadę do ciebie, to dzwoniłeś na policję? Nie przypomnę ci?
Czekam na ciebie, nigdy nie dzwoniłem na policję, ty jesteś policja, kurwa.
To przypomnę ci, bo zaraz tego live'a odtworzę, pizdo bez honoru.
Ale nic nie odtworzę, dawaj,
Jak na live mówiłeś, trzeba dzwonić na policję, co straszysz mnie, dzwoni na policję, strzeliście, groził mi, że do mnie jedzie.
dawaj, pajacu, kurwa.
Taka jesteś, taka jesteś bezzemna pizda.
Pogadamy na żywo.
Taką pizdą bezemną jesteś.
Pogadamy na żywo, kurwa. Nie ma problemu.
Taką jesteś bezemną pizdą, kurwa, i cykorem, kurwa, nikim więcej.
Powiedziałem ci, że bezzębna pizda to jest twój kolega Lisek, kurwa, z którym się waflujesz.
O, no to zadzwoń i powiedz to Liskowi.
Możesz tylko przekazać. On może co najwyżej, kurwa, ręcznik mi podawać. Słuchaj.
No to mówię, zadzwoń do Liska i mu to powiedz, a nie mi, jak jest taki kozak.
Słuchaj, kurwa.
No.
Pytam się, czy naruszasz prawo farmaceutyczne.
Możesz mnie w dupę pocałować, frajerze. Tyle ci tylko powiem. Tyle.
Kto ci pozwala podawać leki kotom?
A ja ci powiedziałem, możesz mnie pocałować w dupę.
A jak masz takie fantazje, to
Właśnie nie wiem, sama się zastanawiam, czy nie będzie bana.
się
Jesteś zwykłym chujem, szkodnikiem pierdolonym i mam nadzieję, że w końcu ktoś zrobi z tobą porządek.
Pytam się, skąd masz GS 441524, nielegalny lek w Europie.
Cześć, Rafał.
I jakim prawem podajesz to kotom?
Ja już ci powiedziałem, że to mnie odjebał i odpierdolił i szukał sobie, kurwa, gdzie indziej kolegów.
Ale Gerardzi, jeżeli ja się dowiaduję, że ty krzywdzisz zwierzęta, to nie będzie litości, ja cię z powodu pojadę, stary.
No to jedź, znaczy ci powiedziałem.
Ty kurwa 40 tysięcy zbierasz na nielegalne leki, a te leki kosztują 4 tysiące?
Składaj zawiadomienie do prokuratury, frajo jebana.
Ty kurwa 40 koła bierzesz od ludzi żebraku pierdolony, a 4 tysiące kosztują te twoje hormony dla kotów.
Ale poczekaj, bo to wiesz, z błaznem to trzeba, kurwa, wiesz, gadać jak z błaznem, kurwa, nie?
30 też kurwa koła od ludzi, chce ty chłopie kurwa pojebało ci się od tych blików kurwa.
No. Pogadałeś co już?
Nie, dopiero będę gadał.
A, będziesz dopiero gadał. To...
Bo tobie się kurwa popierdoliło, stary. Rozumiesz?
Witamy Cię, Karolu, bardzo serdecznie dziękujemy Ci za Twoje wsparcie, a także obecność na tym jakże katolickim live'ie. Mam nadzieję, że byłeś dzisiaj w kościele, a jak nie, to pójdziesz jutro, bo jutro jest niedziela, więc prawidłowo jutro powinno się to odbębnić, Dzień Święty święcić. Mam nadzieję, że dzisiaj spadając z fotela nie uderzysz się za mocno w głowę. Nie wiem, podłóż tam jakiś chodnik i będzie wszystko w porządku. Cieszymy się, że z nami.
Amen.
Tak jest.
Dobra.
Możesz kochać, ale kurwa, ty nie jesteś lekarzem, ty chłopie przemyt robisz, kurwa, leki przemywasz.
Nie, bo to jest debil, nie warto nawet patrzeć na niego, wiesz?
Leki kurwa przemycacie z Chin za pieniądze ludzi, kurwa, nie stać się na 40 koła? Śmierdzi od ciebie na kilometr Wolski, ja kończę twój biznes dzisiaj, jesteś skończony.
Scooby-Doo, ja bym Cię bardzo serdecznie prosiła, żebyś nie ubliżał tutaj ludziom na czacie i nie zaczepiał mojego czatu, dlatego że wtedy w konsekwencji będę musiała Cię wycisnąć stąd.
W sensie, no wyciszyć. A nie chciałabym cię wyciszać, ponieważ wtedy znowu się na mnie odpalisz i będziesz chodził z live'a na live'a i sikał tam po czatach, więc bądźmy dalej w zgodzie. Rozumiesz, Scooby-Doo?
Chodź.
Nigdy się tobą, słuchaj, Wolski, kurwa, nawet jeżeli, kurwa, agencję kosmiczną będę musiał tam wysłać, to cię, kurwa, stary, skontroluję do majtek, do skarpetek, kurwa.
Ale możesz pizdo skończona nawet do mnie przysłać kolonasę, kurwa, jak chcesz.
Ale Wolski, ty się nie
No.
Dzień dobry.
odnosisz do zarzutów, bo srasz po krzakach, kurwa, bo jest prawo farmaceutyczne, kurwa, prawo celne.
Co robię? Co robię? Sram po krzakach? Srasz po krzakach, to ty pizdo, jak ludzie za tobą jeżdżą, a boisz się z własnego domu, kurwa, wyjść.
Zamknij dupę i odnieś się do sobie.
Taki jesteś, kurwa, kozak. Taki jesteś kozak.
Zamknij dupę,
Ilu gości do ciebie pojechało i pizdo nawet nie wynurzyłeś nosa z chałupy, bo taki jesteś, kurwa, kozak bezzębny.
kurwa, koty śmieci.
Tam już nawet nie ma co wybić za bardzo z tego ryja.
Słuchaj, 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 bo ja
To cmentarzysko zgnite, kurwa.
koty są święte, kurwa, i za te koty, jeżeli jeszcze
Nie posiadam moderacji, prawda jest taka, że nie mam żadnych moderatorów, aczkolwiek zostało moim nieistniejącym moderatorom ostatnio zarzucone, że oni nie reagują. Serduszko kochane.